Cześć, z tej strony WorldMinecraft dwanaście, a jest to pierwszy odcinek z serii Let's Play Call of Duty cztery Modern Warfare jeden. Yy, zrobiłem sobie oczywiście nowe konto. Yy, tutaj to nieważne. Cóż, zobaczę, jak tutaj się nagrywa. Znaczy, dobra, lecimy od razu, a nie tam. Dobra, nowa gra. Oczywiście już przeszedłem grę chyba około... Grałem nią chyba z sześć razy i ca-, całą przeszedłem chyba właśnie sześć razy.
Good news first, the world's in great shape.
Więc dobra, ja tu się zamknę i słuchajcie.
We've got a civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and fifteen thousand nukes at stake.
Albo czytajcie.
Just another day at the office.
Khaled al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East. Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there. Intel's keeping an eye on him.
And the bad news?
We've got a new guy joining us today, fresh out of selection. His name's Soap.
Pierwsza misja to, to trening. Oczywiście. Eee, <laughs> przy nagrywaniu to się dłużej ładuje. Zawsze to pierwsze się ładuje niż napisy. No ale cóż. Już, już taki mam komputer. Hehe. Tak, yy, nazywamy się... Główny bohater, bohater tej gry, to jest ich właściwie kilku. Yy, takie jak Soap, yy, Price, Kapitan Price właściwie, Gaz, yy, Griggs. Znaczy oczywiście w tej wersji, w tej yy, M W jeden, tak, to jest skrót. Od Modern Warfare jeden. Dobra, to ja będę tam gadać. Zobaczymy, jakie będą lagi. Jak coś, to jeszcze zrobię cięcie i ogarnę. Chlebek. Okej.
Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table.
Okej, już nie ma takich złych.
You know the drill. Go to station one and aim your rifle downrange. Now aim your rifle downrange. Now, shoot each target while aiming down the sights.
Nie.
Lovely. Now, shoot at the targets while firing from the hip.
Okej.
Stop aiming down your sights.
A. Aha, sorki. Nie o to chodziło.
Now I'm gonna block the targets with a sheet of plywood. I want you to shoot the targets through the wood. Good. Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal. Now I'm gonna make the targets pop up one at a time.
O, właśnie, to jest... Tak wygląda gaz.
Hit all of them as fast as you can.
Proper good job, mate. Now go get a sidearm from the armory.
Dzięki. P V T, nie wiem, jak to się czyta.
Good. Now switch to your rifle.
Let's.
Now pull out your sidearm. Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Oj.
Using your knife is even faster than switching to your pistol.
Tu trzeba użyć noża.
Knife the watermelon.
Y, chyba F. Tak.
Nice! Your fruit killing skills are remarkable.
Okej.
Captain <laughs> Price wants to see you.
Dobra, teraz lecimy do kapitana Price'a. Okej. Nie wiem, coś mówiłem, pierwsza misja to trening. Następna prolog chyba. To będziemy z kapitanem Price'em na statku. O, tak seksownie wstane.
It's the F N G, sir. Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh? How'd a muppet like you pass selection? Soap, it's your turn for the C Q B test. Everyone else head to observation. For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than sixty seconds.
Mhm.
Gaz holds the current squadron record at nineteen seconds. Good luck.
Wiecie, yy, tutaj to, to praktycznie nigdy tego nie umiem i zawsze się gubię w tym domu i jest fail, więc <laughs> nie obraźcie się po prostu, ja, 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 ja po prostu tego nie umiem.
Climb the ladder over there. Pick up that M P five and four flashbangs. On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position one.
Tyle wam powiem.
After that, you will storm down the stairs to position two.
Ja.
Then hit position three and four, following my precise instructions at each position.
Sorki?
Grab the rope when you're ready.
Go.
Go, go, go! Hit the target! Position two, go! Hit the target!
Dostał?
Flashbang through the door!
Flashbang.
Position four, hit the targets! Position five, go! Hit the target!
O, z noża.
Six, go! Flashbang through the door! Hit the targets!
Kurde, przeładowanie.
Hold position, go!
Gdzie to?
Sprint to the finish!
Aha.
Pretty good, Soap, but I've seen better.
No, widzicie, mówiłem.
Climb up the ladder if you want another go.
Aha.
Otherwise, come over to the monitors for a debrief.
Poziom trudności poborowy. Trudno, będziemy grać na normalnym podczas gry.
Gentlemen, the cargo ship mission is a go. Get yourselves sorted out. Wheels up at oh two hundred. Dismissed.
Nie lubiłem tu. Eee, no nie. Poborowy? Nie, to takie cienkie. Normalny.
Tak jest. No, właśnie nie wiem. E, tutaj to obejrzę i zobaczę, ile mam czasu. Bo nie wiem, czy od razu nagrywać drugi odcinek, czy nie. Czy je, je razem, czy właśnie wiecie.
Bravo team, the intel on this op comes from our informant in Russia.
Po prostu grafika, wiecie, <laughs> może być słaba, no ale po prostu przy moim komputerze, no to wiecie, mam, mogę, lagi mam po prostu, czy też nie.
Package is aboard a medium freighter, Estonian registration number five two seven seven five. There is a small crew and a security detail on board.
Więc wiecie.
Rules of engagement, sir.
Okej.
Crew expendable.
Dobra. To ja zrobię cięcie i zobaczę, ile mam czasu. Okej. Okay. To było tylko sześć chyba i pół minuty, więc nagrywamy dalej. Oj, sorki, widzę, że jest za głośno, ponieważ zmniejszyłem grafikę na najmniejszą. Na razie się zamknę, bo jakoś tu głośno jest muzyczka. Griffin. Griffin. Hehe.
Lock and load.
Czekaj, jak, jaką mam misję?
Weapons free. Bridge secure. Hold your fire.
E, zabezpiecz przesyłkę.
Gaz, stay in the bird till we secure the deck.
Okej.
Over.
Okay. <clears throat> Nie będę wam tutaj dawać spoilerów żadnych, żeby ten...
Roger that. Squad on me. Stairs, clear.
Aha, jeszcze coś wam powiem. W tej grze też zbieramy laptopy, tak zwane yy, nieprzyjacielskie materiały. I w tej misji akurat w prologu są... Yy, oj, ucina tutaj. Dwie. Tak.
Last call. Hallway, clear.
Gdzieś tu lubię zdejmować.
Sweet dreams.
O, i właśnie to jest jeden.
Crew quarters clear. Move up.
Yy, co jeszcze? Mniej więcej wiem, gdzie one wszystkie są. Tylko wam powiem, że... Mm, gdy jest pewna misja, już nie pamiętam, jak ona się nazywała.
Ready, sir.
Yy, po prostu, nie wiem, nie można tam wejść.
Man out. Three meter spread. Got two on the platform.
Stamtąd powinni wyjść wrogowie z takiego czegoś i yy, wtedy powinien tam otworzyć się drzwi i gdzieś tam był jeszcze laptop, ale jak, gdy ja grałem zawsze, one, te drzwi się nie chcą otworzyć.
I see them. Weapons free. Roger that. Tango down. Target neutralized.
No i właśnie one się nie chcą otworzyć, to taki przykry minus. Ja właśnie nie wiem, czy tam nie będę musiał wejść za pomocy tutaj cheatów, ale się jeszcze zobaczymy.
We've got company.
Dobra, granacik. Jest którym klawiszem myszy.
Hammer two four, we've got tangos on the second floor.
Dziękuję. Lecimy.
Copy, Hammer. Warcroft, Griffin, cover our six. The rest of you, on me. Roger that.
No, otwierać, otwierać.
I like the coziest from counters. The cozy. Two right, mate. On my mark, go.
Patrzę, co to jest.
Check your corners.
Aha.
Move.
Okej.
Check those corners.
<laughs> Lecimy.
Clear left. Clear right.
Tędy?
Hallway, clear. Move up.
Nie, na dół.
Stairs, clear. Movement right.
Clear. Da, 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 da. Gramy na normalnym poziomie trudności.
Tango down.
Gram.
Hallway, clear.
Więc no nie będzie aż tak łatwo. Po prostu <laughs> nie wkurzajcie się, gdy, gdy będę w niektórych miejscach umierać.
Check your corners. Clear left. Ready, sir.
No, aż takim dobrym graczem to ja nie jestem.
Move up. Stand by. On my go.
Jeśli nie mówię, że słabym, też nie jestem.
Standing by.
A, blokują mi przejście.
Catwalk clear. Got you covered.
Spokojnie, spokojnie, ja sobie dam radę.
Move up.
Tam widziałem laptopa.
Squad on me. Move up. Keep it tight.
I lecimy po niego.
Zero movement.
I laptop. I tutaj szum mamy wszystkie laptopy. Yy, tak, mamy już tutaj na tej mapie wszystkie laptopy i mogę spać spokojnie.
Gaz, right side. I'm on it. Looks quiet. Stay frosty.
Aha, dobra. Dobra. Wow! Właśnie nie wiem, yy, czy odcinki robić, wiecie, tak yy, w sensie, że mam...
Back up.
Mm, kurde. Tak jak teraz zrobię jeden odcinek, to będzie prolog, trening i prolog, tak?
Ready, sir. Go.
No to czy następny robić po, pojedynczo z misji, bo zależy, one będą też długie, to raczej jeden odcinek to przy, będzie przypadała jedna misja.
Clear left. Clear right. Move. Movement right.
Jest tutaj są trzy rozdziały, trzy akty. No i trochę grania będzie. Nie wiem, czy niektóre, niektóre odcinki nie będę musiał na dwie części podzielić.
Move up.
Okej, zdjęty.
Forward area clear. Move. Stack up. Stand by. On my go.
O, kto jeszcze? A, tutaj. Flashbang.
Two ready.
Flashbang, kurwa. <laughs>
One ready.
Najgorzej w... Jaki chuj się we mnie nawala.
Forward area clear.
Ach. Mówię, że najgorzej w tej grze nienawidzę...
Clear left. Stack up. Stand by. On my go.
Nienawidzę... Czego nienawidzę?
One ready.
Yy, psów. Tak, psów. Są, są naprawdę yy, wkurzające.
Two ready. On my mark. Go.
I <laughs> praktycznie nie umiem zatrzymać ich jak ataku. Zawsze ich muszę pogryźć.
Dobra. Pistolecik jest dobry. Co to Desert Eagle? A, M dziewięć. Też może być. Albo A K. Teraz widzę, że przeszkadza trochę rozdzielczość. Więc wiecie co? Ja zmienię, bo oni tam nie widzę, nie widać do końca, ile mam yy, T P. Ale mi oczy bolą. Tutaj niby od nowa, ale to wiecie, to, to będę w tym samym miejscu. Okej. Chociaż... Dobra, teraz jeszcze nagram tak, ale już całą grę będę grać, wiecie, w sensie, że... No, na mniejszej rozdzielczości. Nie, zmienię. Czekajcie, cięcie. Okej. Trudno, musicie się <laughs> zadowolić tym, jak, jaka jest rozdzielczość.
Tango down. Report. All clear? Roger that.
Ponieważ będzie mi lagowała, a tego ja nie chcę.
I'm getting a strong reading, sir.
Sorki.
You might want to take a look at this.
Trudno. To nie przeszkadza, więc wam też nie, nie powinno.
It's an arrow. Baseplate, this is Bravo six. We've found it. Ready to secure package for transport.
No time, Bravo six. Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there.
Fast movers, probably MiGs. We better go.
So, grab the manifest in the container. Move!
My to Soap oczywiście, jak już mówiłem.
All right, everyone topside, double time.
Ech, nasza postać nazywa się Soap. Źle powiedziałem.
Wallcroft, Griffin, what's your status?
Already in the helicopter, sir! Enemy aircraft inbound! Bravo six, come in. Bravo six, what's your status?
No, właśnie statek dostał i zaczyna tonąć.
The ship's sinking! We've got to go! Now!
Bravo six, come in, damn it!
Strasznie szybko ta woda coś tutaj napływa, nie, nie sądzicie?
Uh, this is Bravo six, we're on our way out. On your feet, soldier!
Dzięki, Price.
We are leaving! Get to the catwalk!
I już nie mam broni. Nie mogę sprinto- sprintować. Albo biec, inaczej.
On your feet, let's go! Watch your eye! Go, go! Keep moving!
A, wszystko się zawala za mną.
Come on, come on!
Ała. Ała, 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 bym wypadł.
Watch the pipe!
Oj, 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 muszę teraz szybko biec, bo ja zawsze mylę drogi i <laughs> nie wiem, gdzie trzeba biec. Tutaj właśnie w prologu. Dobra, tędy. Dobra. Na prawo. Na prawo.
We're running out of time!
Okej, udało się. No nie. O.
Where the hell is it?
Nie, no nie odlatuj, nie odlatuj! Jump for it! Dzięki, Price.
We're all aboard! Go!
Roger that. We're out of here. Base plate, this is Big Bird. Package secured, returning to base. Out.
Szybko utonął. No, więc to by było tyle. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Cześć. No. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Cześć.